Jak na takie skubane rybki, na pewno trzeba powiedzieć, że są bardziej waleczne niż w podobnym rozmiarze płocie. Także fajna zabawa. Spoko, można je gnębić. Coś tu jest. No i siema, siemanko moi mili, po raz kolejny z wody pokory. Tym razem jestem w zasadzie bez spinningu. Mam w torbie oczywiście, awaryjnie, jakby się nic nie działo. Ale stwierdziłem, że wpadnę dzisiaj tutaj ze spławiczkiem. Ostatnio znajomy spytał mnie, czy warto kupić wędkę z takiego marketu, jednego sportowego, za jakieś tam 140 a 160 zł, mówi, bo chciałby zacząć przygodę z wędkarską jakąś. Ja mówię, nie kupuj tego.
Jak to?
Dlaczego? Jakby pochodzić samemu, pokombinować trochę więcej, można w niedrogi sposób zbudować tanią, a przyzwoitą wędeczkę no, pod spławiczek. Za ten kijek dałem około 80 zł. Jakiś tam sobie chyba Robinson, Karbonik, coś, 3-3 metra.
Spoko. Kołowroteczek w granicach 80-90 zł z Lidla. Cały metalowy, aluminiowy, amelinowy, że się nie da pomalować.
To jest amelion.
Co to jest?
Amelion.
Wystarczy. Do tego żyłeczka 0,2. Koszt jakichś 15-20 zł, jakiś spławiczek, pierdoły, ciężarki. Więc nie warto według mnie wydawać około 160 zł na badziewiasty kij z badziewiastym kołowrotkiem, kiedy całkiem sensowny sprzęt, taki podstawowy wędkarski, spławikowy, można kupić w ramach 200 zł. Jakieś 8 dych plus minus 9 kołowrotek, koło 8 dych, jakiś kijek, najlepiej teleskop na początek, żeby się nie babrać, żyłeczka, coś, w 3-4 dychach się skończymy, można jechać. Spławiczek, jaki mogę polecić, moje ulubione, długa antena przelotowa, wielobarwna. Ich potworną zaletą jest, że bardzo dobrze, nawet w kiepskich warunkach, bardzo dobrze widać tą antenę. I bardzo dobrze widać każde wskazanie, także mój ulubiony rodzaj spławiczka i polecam. A dla takiego kolegi jednego, drugiego, który chce dopiero zacząć wędkarstwo, no to polecam właśnie zacząć od spławika. To jest najprostsza, najłatwiejsza metoda. A jak zbudować zestaw? Już Wam to mówię. Sorry, że nie wziąłem lepszej podkładki, ale postaramy się Wam w miarę przybliżyć budowę takiego zestawu. Mam nadzieję, że na tym będzie coś widać. Słuchajcie, żyłka główna, na niej gdzieś tam stoper, który będzie sprawiał, że ten spławik będzie nam hamował i trzymał, pokazywał wszystko. Spławiczek przelotowy, tutaj akurat mam dwugramówkę plus 1 i na agrafce z krętlikiem. Dlaczego tak? Z racji tego, że błyskawicznie mogę go odpiąć do transportu, jak i po prostu wymienić na inny. Powiedzmy na nockę, na coś, co łatwiej założyć świetlik. Za tym często stosuję takie klasyczne oliwki ołowiane do głównego obciążenia. Zaletą ich jest to, że kiedy ryba ciągnie nasz zestaw, ma mniejszy opór. I to jest nasze największe obciążenie. Później do pełnego wyważenia już ze dwie, trzy śrucinki, no to już musicie wypracować sobie sami, jaka musi być waga, żeby on Wam ładnie pokazywał. Na początek powiedziałbym, jeżeli jest 3-gramowy, załóżcie 3,5, nawet 4 gramy, dociążcie go, tak, żeby Wam ładnie położył się zestaw na dnie i będzie ok.
Później zakładam jeszcze jeden stoperek. Dlaczego on tutaj? Jak za słabo zaciśniecie śrucinkę, one będą Wam się przesuwać. Będą schodziły Wam aż tu do węzełka przy kolejnym krętliku. No, takie stukanie, uderzanie, coś może uszkodzić nam trochę węzeł, no i będzie problem. Dlaczego krętlik z agrafką? Raz, większa swoboda pracy naszego przyponu, a dwa, możliwość, tak jak ze spławikiem, szybkiej wymiany przyponu. Przypon mam zaledwie tutaj, nie wiem, z 15 cm z haczyszkiem, na plecionce uwiązany. Jest spoko, rozmiar haczyka, no zależy za czym idziecie. Na jedno, dwa ziarnka kukurydzy na początek wystarczy. I to tyle. Proste jak budowa cepa. Kilka śrucinek, spławiczek, dwa krętliczki. Tak tutaj sobie z tym, żeby szło szybko, łatwo wszystko wymienić. I koniec. Ziarenka kukurydzy, jakieś coś na początek, robaszek czerwony do wody i baja. Także teraz sam mieszam zanętę, zakładam coś i wiksa. Jeden zestaw planuję właśnie tam bardziej na środku. Już jest głęboko, kilka metrów. Zobaczymy, może coś podejdzie. Drugi bardziej przy brzegu. A nuż widelec. Generalnie jedna podstawowa zasada dla mnie, jeżeli jestem ze spławiczkiem na rybkach. Zero spiny. Zrobię sobie kilka kuleczek. Podejdą płoteczki, będzie fajnie. Nie podejdą, też będzie fajnie. Może coś innego się trafi. A może nawet jakiś... Słyszałem, sumiki karłowate tu są. Też i nimi nie pogardzę w myśl zasady, że są smaczne. A mam ochotę ostatnio zjeść rybkę. Okej. Zgodnie z klasykiem. 3 na 1, 3 na drugi. Wielkość dużej mandarynki. Czemu nie większe? Tak jak niektórzy, bo nie używam glinki. Ja jestem z tych, co jakoś się nie mogą do tego przekonać. Więc zanęcimy sobie i czekamy za jakimiś rybkami. Ach. Ciekawy efekt. Ledwo wrzuciłem kulki. Zobaczcie te drobne rybki wokół spławika. <laughs> Tam, gdzie wpadły kawałki, pewnie uklejeczki albo coś. O, i od razu branie na spławiku, bo coś wpadło. Czyli ryba z gatunku chlapojad. Coś wpadło do wody, trzeba to zeżreć. Uwielbiam coś takiego. Pewnie jakaś mała płoteczka albo wzdrążka, albo coś. Albo... O, się tam zagotowało. Chyba trafiłem dużej rybie w łeb.
No to nic. Poczekamy, zobaczymy. I jedzie, i jedzie, i jedzie. I mamy pierwszą rybkę dnia. Co to jest? To nie jest nic dobrego. Znaczy, smaczne są, ale oznaczają kłopoty. Dobra, jest pierwsza rybka dnia. Ale gnojek tak zżarł, że chyba będę musiał go wypatroszyć, żeby hak wyciągnąć. Ustawimy go sobie. Już coś go szarpie. Już coś go tam szarpie. Dobrze. No. Ledwo wpadło, już chcą go zerreć. O, i branie na drugim kiju. I pusty będzie. Oj, ta zanęta chyba działa. Ta zanęta chyba działa, bo mamy brania na wszystkich kijach. A bo tu jest tak dużo ryb. Kto by się spodziewał? O, wynurzenie, wynurzenie, wynurzenie. Mamy cię. Co to jest? Co to jest? Proszę bardzo. Krumpik. Lepszy krumpik niż sumik karłowaty, co nie? I okej. Do siaty z tobą. Będę brał dzisiaj do siaty wszystko. W myśl zasady, że zważymy sobie całą siatkę na koniec wyjazdu. Wyhaczony. I hop. Podanie do Lewandowskiego. I mamy cię. Coś tu mamy płynącego do brzegu. Co to? Ech. Gnojek. Typowo gnojek. A ja was, chamy, po prostu będę odławiał dzisiaj. I czy jedno mnie tylko zastanawia, czy wy naprawdę musicie tak głęboko zażerać? Słuchajcie, jak już traficie na łowisko, gdzie są te skubańce, które się zwą... Ach. Uspokój się, Ryszard. Sumikiem karłowatym. Uważajcie przy nich na jedną rzecz, mianowicie na te boczne płetwy. Nie łapcie go pełną dłonią, on tu ma kolce. Gwarantuję wam, zaboli.
Chyba cię mam. Niech zgadnę. Sumik? A jak? I... O, za płetwę zahaczony i... Oczywiście głęboko w mordzie. Ha! Kulka zanęty i woda się gotuje. Żeby to jeszcze się przekładało na jakieś solidne brania, no to bym był całkiem zadowolony, ale... No cóż. Podrzuciłem sobie kilka kulek zanęty. Takich niedużych, 3 kuleczki wielkości mandarynki. Drugi kij, zmieniłem taktykę z racji tego, że tam daleko już przy tak lekkiej falce kiepsko widziałem spławik. Tak daleko, daleko to stwierdziłem, no to zmieniamy taktykę i przekładamy się na gruntówkę, czyli federek, jak to niektórzy mówią, na grunt i walimy gdzieś tam hen. Jak i tak się nic nie dzieje, to i tak się nic nie dzieje. Więc co mi za różnica. A w międzyczasie się pobawię tutaj z tymi mniejszymi skubańcami. Aha. I targa, i targa. I mamy cię. Co to jest? Uuu. Coś przy... O, no proszę. Taki ładny sobie ala już przyzwoity ryb. O, no proszę. Taki sobie przyzwoity leszczyk. Za mordę. Wytargany. No proszę, już jest jakaś pokaźniejsza rybka dzisiaj. Odłożę kij, w łapkę go ładnie. Nie szarp się teraz, gnojku. Zaraz się spieprzę z tego. Do wody. Ja. A tak korzystając z momentu, kiedy w sumie się niewiele dzieje, dały sobie trochę spokój. Siedzimy, podziwiamy. Tam w tej chwili lecą białe czaple. Tam kaczuszka, tu rybka skacze. Tu kwiatuszek, tam krzaczek, piękna zieleń. To popodziwiajmy też inną zieleń. Zdrowie wasze, chłopaki. I o to chodzi. I mymlosz, i mymlosz. I zeżreć nie możesz. A 99% że sumik, który sobie nie może z tym ziarnem tam poradzić. O, o, o.
Mam cię. A, ta, ta. A nie mówiłem? A nie mówiłem, że kolejny gnojek? <laughs> A ja was tu pomęczę dzisiaj. <laughs>
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet.
Dobra. Jeszcze raz. Zobaczymy, jak wy ze mną postąpicie. Cyk. Ustawiamy miejsce. Czekamy, aż żyłka zatonie. To już. Spławik się powoli będzie próbował ustawić, ale obawiam się, że już coś tam go szarpie. Tak jest. O mój Boże! O mój Boże! Uklejeczka! Ale śliczna jestem. <laughs> Powiem wam, chyba z 10 lat już uklejki nie złapałem. A tu o proszę.
Nie dał mi zjeść. Nie dał mi zjeść. Ale słuchajcie, nawet z odległości z gruntu da się rybę wyciągnąć. Okoń. No proszę. Mały, ale wariat. Już ledwo rzuciłem. Ledwo rzuciłem. Halo. Halo. I ledwo rzuciłem i... Jaki przyzwoity okoń. No proszę. No proszę, aż jestem z siebie kurna dumny. Wydłubiemy cię. Ty akurat wrócisz później do wody. Ale będziesz pod oficjalną wagę szedł. Razem zresztą. Tak. Zanim się zwinę już tak całkowicie i pojadę sobie do domku na zimnego browara, została mi jeszcze jedna rzecz na pewno do zrobienia. Mam przy sobie wagę i nie zawaham się jej użyć. Dawać to. Dobra. Ile tego dzisiaj tu mamy? Tak z samej ciekawości. No, niby bez szału, ale kilka jest. Tylko. On? Robimy, on jest 0,0. Wytarujemy sobie. A, gdzie jest ta rączka? Tara. Ok. I teraz wy. No. Wszystko jest. Słuchajcie, 2 kilo 200. Rybki. Takie sytuacyjstwo. Leszczyk wraca, okonki wracają do wody. Znaczy leszczyk, krąpik, leszczyk. Nigdy ich nie umiałem dobrze rozróżnić. Okonie, białoryb wracają do wody, a wy skubańce do gara. No i tak było. Waga całkiem spoko wyszła. Ale zanim się jeszcze zwinę, wypuszczę sobie te okonie, ten białoryb. I szczerze mówiąc biorę jeszcze dragona i idę połazić. A dla was nara i do następnego.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
Wreszcie coś innego niż sumik.
New rock, electronic, blow the sonic roof up.
<laughs>
I'm too honest when I take a few shots. Too toxic, need to take
Hej, bebe. Myślę, że w przeciągu godzinki będę. No, bo jeszcze tu się kręcę, ale zaraz się spadam stąd. No.
With me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.